Cześć, witam wszystkich moi drodzy w najnowszym odcinku, w którym to będziemy podążać za przygodami jednej z moich komiksowych ulubienic, jeżeli chodzi o postacie żeńskie w przypadku komiksów, a będzie to oczywiście Navis z komiksu Armada. Mam kilka swoich ulubienic, jeżeli chodzi o komiksy i Navis należy do tej ścisłej czołówki. Jest bardzo piękna, bardzo zdolna, bardzo wysportowana i przeżywa niesamowite przygody. Jeżeli chcecie się dowiedzieć nieco więcej o komiksie Armada, to ja już robiłam filmik na swoim kanale, na który oczywiście szczerze zapraszam i tu gdzieś dam na pewno link, żebyście mogli sobie wrzucić na przykład w listę do obejrzenia. Natomiast dzisiaj ograniczę się do takich podstawowych informacji, abyście wiedzieli mniej więcej, o czym jest komiks Armada, jeżeli trafiliście tutaj po raz pierwszy. Ponieważ w dniu dzisiejszym będziemy się nieco bardziej przyglądać tomowi drugiemu, a tom drugi zawiera kolejne cztery tomy z serii. Jeśli natomiast będziecie poszukiwać więcej informacji na temat tego komiksu w internecie, to nie znajdziecie tam go pod tytułem Armada, ponieważ oryginalny tytuł francuski brzmi Sillage. Komiks ten powstaje przy współpracy dwóch ludzi. Jest to Morvan, który jest odpowiedzialny za scenariusz, i Bouchet, który jest odpowiedzialny za rysowanie Armady. Same komiksy oryginalnie ukazywały się od roku dwutysięcznego i jak się okazało zdobyły naprawdę dużą popularność. Zresztą też nie dziwię się, bo dobre sci-fi zawsze jest w cenie, a przy okazji dobre sci-fi z bardzo ładną bohaterką tym bardziej. Co ciekawe, komiks ten wciąż się ukazuje do dnia dzisiejszego i jest na tyle popularny, że doczekał się aż dwóch spin-offów. Jeden z nich nosi tytuł Navis, a drugi z nich to Kroniki Armady. Jeżeli chodzi o Navis, w Polsce nigdy nie została wydana ta seria i cicho liczę na to, że skoro zakończy się ta seria, być może główna, to Egmont zdecyduje się wydać także Navis. Natomiast fabularnie komiks Armada opowiada o Navis. To jest nasza główna bohaterka, jest ona agentką Armady, ale jak nią została? W trochę nietypowy sposób, ponieważ w pierwszym tomie podczas próby przejęcia planety zostaje tam odnaleziona inteligentna forma życia i jest to Navis, która biega w sumie półnaga przez pół komiksu, żeby potem zostać zinternowana do Armady i tam pozostać. Po początkowych problemach w końcu się asymiluje i staje się częścią Armady, ale jednak nieustannie i wciąż poszukuje ludzi, ponieważ jest jedyną ludzką przedstawicielką na pokładzie Armady. I jak się łatwo domyślić, wzbudza niemałą sensację, nie tylko i wyłącznie dlatego, że jest jedyną ludzką istotą na tej stacji, ale także dlatego, że jest jedyną istotą, której myśli Armada nie jest w stanie przewidzieć i nie jest w stanie kontrolować. Dlatego też jest ona niezwykle atrakcyjna dla bardzo wielu, nie tylko i wyłącznie pod względem fizycznym, bo jakby nie patrzeć, Navis jest bardzo ładna, ale także pod względem psychicznym.
W Armadzie znajduje też bardzo wielu przyjaciół, między innymi Bobo, tudzież mechanicznego Snivela, którzy nieustannie starają się jej pomóc, a ponieważ jest ona niezwykle nieprzewidywalna, a także bardzo dobrze wyćwiczona i ma naprawdę niezły zmysł przetrwania, i bardzo szybko zostaje agentką Armady. Armada wykorzystuje jej dość nietypowe umiejętności i jej zamiłowanie do akcji oraz trochę niepokorny charakter. Jest troszkę takim Hanem Solo komiksu świata Armady i bardzo ją lubię, ponieważ jest trochę nieprzewidywalna, ale też jest bardzo, bardzo ludzka. Nie jest tak, że jest całkowitą Mary Sue i za każdym razem pokonuje swojego przeciwnika, ale także zdarza się, że jest po prostu całkowicie bezsilna wobec pojawiających się przeciwności. Jest bardzo wiele powodów, dla których bardzo łatwo jest lubić komiks Armada, a także główną bohaterkę Navis. Ale dla mnie osobiście jako cosplayera, osoby, która uwielbia się przebierać, jednym z podstawowych powodów, dlaczego lubię Navis, jest fakt, że w każdym komiksie ona ma nieco inny strój i myślę, że osoby, które zajmują się przebieraniem, cosplayem, mają tutaj absolutne Eldorado, bo za każdym razem Navis zmienia ciuchy w swoim nowym tomie i wygląda nieco inaczej. Ale główną bohaterką jest nie tylko i wyłącznie Navis, ma ona kilku znajomych, którzy nieustannie jej pomagają i ponadto w tym świecie jest bardzo dużo obcych ras, więc to nie jest tak, że fabuła kręci się tylko i wyłącznie wokół samej Navis, chociaż w sumie kręci się wokół samej Navis, ale mamy okazję poznać też dylematy i problemy innych ras tego świata. Myślę, że wszystkie te elementy składowe powodują, że ten komiks czyta się bardzo przyjemnie. Nawet jeżeli nie jest się jakimś wielkim fanem sci-fi i nie jest się wielce zamiłowanym, jeżeli chodzi o tego typu tematykę, to wszystkie te problemy, które się tam pojawiają, są na tyle w miarę wyważenie pokazane, że nie jest to ani zbyt obciążające, ani też zbyt banalnie pokazane, ponieważ pod tą warstwą fanu i dużej ilości akcji wciąż pojawiają się bardzo poważne problemy mieszkańców Armady. Ale przejdźmy wreszcie do omówienia tych czterech tomów, które się znajdują w tym tomie. I już myślę, po okładce bardzo łatwo się domyślić, że akurat te konkretne cztery tomy mają zdecydowanie bardziej poważny wydźwięk od poprzednich czterech. Ten zdecydowanie poważniejszy klimat w przypadku tomu drugiego czuć już od pierwszego zeszytu, który zaczyna akurat ten tom. I tytułu wam nie podam, ponieważ jest on podany w tym obcym języku, który używają postaci akurat w tym komiksie, a komiks z kolei opowiada o dość nieciekawej sytuacji, w której rasa, która niestety żyła na skraju ubóstwa i była wykorzystywana przez armadę, zdecydowała się na dość drastyczne kroki i postanowiła porwać Navis. Jak Navis będzie się sprawdzać w roli zakładnika, a także co popchnęło do tej pory dość spokojną rasę do tak drastycznych kroków, przeczytamy właśnie w tomie pierwszym.
I mamy tutaj taki problem, który możliwe, że będzie bardzo mocno i dobrze odczytywany przez bardzo wielu z nas, ponieważ jest to akurat dylemat, który myślę dotyczy nie tylko i wyłącznie obcych ras w kosmosie, ale także nas ludzi. Dodatkowo wydarzenia, które pojawią się w tym zeszycie, będą mieć też swoje konsekwencje w zeszycie ósmym, który jest z kolei czwartym komiksem w tym tomie. To, co też można zauważyć w przypadku tego tomu drugiego, to pewną ciągłość, bo o ile w przypadku tomu pierwszego tej ciągłości tak bardzo nie było i można było swobodnie tę historię traktować raczej jako takie osobne przygody Navis, to w przypadku akurat tomu drugiego mamy tutaj po prostu zachowaną ciągłość. Te wydarzenia, które pojawiły się w tomie pierwszym, są kontynuowane, pewne postacie powracają, a ich opowieść ciągnie się dalej. Na szczęście twórcy nie całkiem wskakują w takie bardzo poważne tomy, bo akurat zeszyt Gra Pozorów jest dość luźnym zeszytem, który opowiada o tym, jak Navis rozbija się na pewnej planecie. Okazuje się, że żyje tam pewna rasa, która kontynuuje wojnę z maszynami. Można by powiedzieć, że jest to taka typowa space opera przygoda w klimatach lekko westernowych pomieszanych z pierwszą wojną światową. Naprawdę wiem, że to połączenie może brzmieć bardzo absurdalnie, ale tak po prostu jest. Natomiast mnie osobiście trochę ciekawi tytuł, ponieważ w przypadku polskiego zeszytu jest to Gra Pozorów, natomiast jeżeli poszukacie, w oryginalny ten zeszyt nazywa się Fajerwerki. I o ile w bardzo wielu przypadkach nie jestem fanem tłumaczenia na polski pewnych akurat tytułów, to akurat uważam, że Gra Pozorów w tym przypadku jest lepszym tytułem niż Fajerwerki, ponieważ dostrzegam tutaj połączenie pomiędzy tytułem a treścią komiksu. Trzeci zeszyt w tym tomie, czyli Strefa Nadzoru, pokazuje nam losy pewnej postaci, która pojawiła się w poprzednim tomie i tutaj mamy okazję ponownie ją spotkać. Tym razem Navis udaje się, a raczej ląduje w więzieniu, ale na szczęście nie ląduje w tym więzieniu jako osadzony, ale z własnej woli, aby wyciągnąć stamtąd pewną osobę. Ale z reguły jest tak, że w życiu Navis nigdy nie idzie wszystko tak, jakby chciała i kiedy przybywa tam, okazuje się, że w więzieniu jest bunt. Więźniowie się uwolnili i trwają walki, więc i ona wplątuje się w dość nieciekawą sytuację. Ogólnie w zeszycie tym powraca nie tylko i wyłącznie jedna postać, ale także inna postać, która w poprzednich tomach występowała raczej jako postać negatywna, a tutaj zaczyna się rehabilitować. Okazuje się, że spotkanie z Navis nieco zmieniło jej osobowość. Ale kto to jest, musicie się dowiedzieć, czytając sami. Z kolei ostatnim zeszytem w tym tomie jest Ludzka Natura. Jest to zeszyt, przy którym zdecydowanie nie zmęczycie się czytając, ponieważ jest to naprawdę mało tekstu. Niestety nawet najlepsi agenci miewają gorsze dni i Navis nie czuje się najlepiej, ale z pomocą przychodzi bardzo dobra informacja, ponieważ okazuje się, że armada odnalazła planetę, na której istnieją, przebywają istoty, które są bardzo podobne do ludzi.
Więc oczywiście nasza główna bohaterka pakuje się i szybko leci w stronę tamtej planety i okazuje się, że tak, są tam ludzie, ale jak się okazuje, spotkanie z nimi nie będzie do końca takie, jak Navis zawsze sobie wyobrażała. Tak oto kończy się tom drugi. Myślę osobiście, że tom drugi zdecydowanie lepiej oceniłabym od tomu pierwszego, bo chociaż w tomie pierwszym było bardzo dużo przygody, to w tomie drugim mamy już zdecydowanie więcej takich poważnych tematów. I sięganie w kolejnych zeszytach, w kolejnych scenariuszach to coraz ciekawsze i coraz lepsze ukazanie postaci Navis, a także postaci, które jej towarzyszą. Ja oczywiście jestem wielką fanką sposobu rysowania Armady i pozostanę nią. Bardzo mnie cieszy, że nic się w tej kwestii nie zmienia, bo obecnie często jest taki trend, że czasami się po prostu zmienia rysowników, ale tutaj ta dwójka dalej współpracuje i współtworzy Armadę i Navis, którą kocham i lubię i uwielbiam, tą różnorodną, kolorową i za każdym razem w innym ciuchu. Natomiast na sam koniec klasycznie przyjrzymy się nieco wydaniu od Egmontu i jak widzicie, jest to twarda oprawa, aczkolwiek nie ma tu zbyt wielu dodatków, a w sumie to w ogóle nie ma dodatków, ale myślę, że przy okazji możecie sobie spojrzeć, jak ten tom wygląda. Natomiast na samym końcu jest oczywiście malutka ściąga dla osób, które byłyby zainteresowane skolekcjonowaniem wszystkich może zeszytów. A na ostatniej stronie oczywiście informacja na temat kolejnego tomu zbiorczego, już tomu trzeciego, na który oczywiście bardzo czekam i bardzo chętnie ponownie spotkam się z Navis w kolejnym tomie. Jaka jest Wasza opinia na temat Navis? Czy w ogóle lubicie komiks Armada? Czytacie? Czy trafiliście na ten filmik jako pierwszy? Czy być może kontynuujecie oglądanie po filmiku poprzednim, czyli po tomie pierwszym? Natomiast ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik oczywiście się Wam podobał, troszeczkę Was rozluźnił, troszeczkę Was rozśmieszył, a być może pokazał Wam zupełnie nowy komiks, który będziecie mogli się zaopatrzyć. Nieustannie, jeżeli ten filmik Wam się podobał, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia lajka, suba, dzwoneczka, komentarza, udostępnienia tego wideo, jeżeli tylko macie na to ochotę i do zobaczenia już w kolejnym filmiku, ale przede wszystkim zanim jeszcze zobaczymy się w kolejnym filmiku, to oczywiście przeczytajcie sobie przed tym coś fajnego, jakiś fajny komiks, jakąś fajną książkę i pa, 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 bo mi się bateria już rozładowała i za chwilę rozładuje się kolejna.